Tam kończy się bieda, gdzie zaczyna się droga. To zdanie padało z ust prelegentów tego dnia wielokrotnie i my symbolicznie w tą drogę ruszyliśmy. Konferencja inaugurująca działanie Środkowoeuropejskiego Korytarza Transportowego zgromadziła specjalistów do spraw transportu, parlamentarzystów, gości z zagranicy oraz władze województwa zachodniopomorskiego. Powołanie do życia Środkowoeuropejskiego Korytarza Transportowego Europejskiego Ugrupowania Współpracy Terytorialnej to efekt wielu lat starań i prób zainteresowania problemami transportowymi naszej części Europy władz struktur unijnych.
Zawsze było tak, że, roz, że miasta, regiony rozwijały się wtedy, kiedy były na szlaku, kiedy, kiedy były elementem czegoś, co łączyło ją w, je w większą całość i stąd też dostrzegaliśmy tego typu potencjał. Pytanie numer dwa, dlaczego akurat w tym miejscu? Otóż w tym miejscu są pewne historyczne przesłanki do tego, że szlaki, takie szlaki handlowe również przez wieki tędy wiodły.
Środkowoeuropejski Korytarz Transportowy wykorzystuje potencjał dotychczas z niewiadomych powodów ignorowany. Potencjał rzeki Odra i potencjał portu Szczecin-Świnoujście. tysiąc sześćset kilometrów. Tyle dokładnie będzie liczyć korytarz.
On ma się zaczynać w Szwecji, a kończyć na Adriatyku, w Chorwacji. To są nasi partnerzy, zarówno na początku tej drogi, czyli, czyli Szwedzi z regionu Skåne, jak i na południu nasi partnerzy Chorwacji. Pomiędzy jest wielu innych partnerów nie mniej istotnych, w tym my, którzy staramy się tym wszystkim koordynować jako region zachodniopomorski, jako sekretariat inicjatywy i mam nadzieję, panie marszałku, historyczny moment dzisiaj, jako sekretariat jednego z pierwszych, jeżeli nie, nie pierwszego europejskiego ugrupowania współpracy terytorialnej w Polsce, czyli
Stronami porozumienia C E T C Route sześćdziesiąt pięć są między innymi województwo zachodniopomorskie, lubuskie i dolnośląskie, a także regiony szwedzkie, słowackie, chorwackie czy węgierskie. Jest to inicjatywa międzynarodowa, która przybliża do siebie kraje byłej Grupy Wyszehradzkiej, kraje skandynawskie czy Chorwację. Efektem końcowym ma być zainteresowanie naszym regionem inwestorów z całego świata.
Bez dobrej infrastruktury nie ma dobrego biznesu i odwrotnie. Dlatego też korytarz i jego infrastruktura transportowa to jedno, a inwestorzy, którzy, mamy nadzieję, jesteśmy o tym przekonani, że o wiele chętniej będą pojawiać się w przebiegu tego korytarza, będą z kolei dodawać wartość dla naszych regionów, wartość gospodarczą, ale także wartość społeczną poprzez zwiększenie poziomu innowacyjności naszych gospodarek regionalnych.
Korytarz będzie wykorzystywać potencjał Odry.
Rzeki, która już dzisiaj zasługuje na uznanie w klasyfikacji dróg lądowych na klasę trzecią. A my, proszę Państwa, spotykamy się w ramach y, rozpoczęcia współpracy Wspólnoty Europejskiej po to, żeby mówić o Odrze w ramach międzynarodowej drogi wodnej.
Z powstania Środkowoeuropejskiego Korytarza Transportowego E U W T cieszy się prezydent Szczecina Piotr Krzystek. To dla Szczecina duża szansa, którą nasze miasto chce wykorzystać.
Tak naprawdę to europejskie ugrupowanie jest instrumentem, który może nam pomóc w realizacji tego zadania. Kluczem było wpisanie korytarza do sieci w ogóle transportowej europejskiej, co umożliwia nam finansowanie przedsięwzięć, bardzo drogich zresztą, z funduszy unijnych do nawet osiemdziesięciu pięciu procent. No to jest ogromny zastrzyk i myślę, że to jest ogromna szansa dla Odry jako rzeki, która może powrócić do roli szlaku transportowego. Dzisiaj z Odrą jest kiepsko i nie jest żeglowna tak, jak powinna być.
Sukces inicjatywy w dużym stopniu zależy od tego, czy władze centralne zadbają o udrożnienie Odry.
To jest szansa na drogę kolejową, bo potrzebujemy na południe drogi kolejowej, to jest transport ekologiczny, sprawny. Potrzebujemy dokończenia S trzy, potrzebujemy wreszcie pewnych rzeczy w Szczecinie, bo trzeba pamiętać, że w związku z tym projektem powinien być zrealizowany projekt zachodniego obejścia miasta Szczecina.
Trzy sesje plenarne plus wernisaż wystawy i konferencja prasowa. Blisko sześć godzin dyskusji na temat przyszłości korytarza i tego, jak wspólnie wykorzystać tę szansę dla rozwoju transportu w środkowej Europie. Kilkadziesiąt osób reprezentujących różne kraje i regiony posiadające jednak wspólny cel, którego realizacja będzie krokiem do przodu dla każdego. Konferencję inaugurującą działalność Środkowoeuropejskiego Korytarza Transportowego Europejskiego Ugrupowania Współpracy Terytorialnej z pewnością możemy nazwać sukcesem. Kiedy odczujemy realną działalność korytarza jako mieszkańcy regionu? Na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Władze jednak optymistycznie patrzą w przyszłość.